Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i standardowo Neksu przez 3 na Instagramie za każdego followa odwdzięczam się serduszkiem pod waszym zdjęciem oraz po wbiciu tysiaczka łapek w górę. Już jutro pojawia się kolejny film na kanale, także ja już się przedłużam i życzę wam miłego oglądania. Chiński posąg Guanyin, który rzekomo mruga w świątyni Lingquan. Czasami efekt mrugnięcia powoduje potrząśnięcie aparatem, ale po 42 sekundach oglądania filmu obraz w telefonie jest statyczny, a statua wciąż to robi. Można również usłyszeć także dzwony świątynne. Sądzę, że te mruganie pochodzi z ziarnistego efektu wideo, ponieważ tło również zachowuje się dziwnie.
很明显的在长很，啊，还非常明显，长得非常明显。
Pomnik Sai Baby stał się tematem masowych spekulacji w Indiach w 2016 roku, kiedy to był przyłapany na wzruszaniu ramionami, powodujący opadnięcie pewnej ozdoby. Po 24 sekundach posąg wzrusza ramionami i zrzuca z siebie ozdobę. W tym przypadku zadziałała grawitacja i być może przedmiot był źle położony na figurce, co spowodowało upadek. Jednakże najbardziej zastanawia mnie poruszanie ramionami. Mówi się, że ta statua wielokrotnie porusza oczami. Tysiące ludzi gromadzi się każdego roku, aby to zobaczyć. Na tym nagraniu możemy zauważyć, że posąg zaczyna mrugać. Niektórzy twierdzą, że porusza lewym ramieniem. Jednakże skupiska ludzi znajdujące się rocznie wokół tej statuły sugerują, że posąg naprawdę może się poruszać. Te wideo zostało zrobione podczas nabożeństwa w kaplicy w meksykańskim mieście Saltillo w czerwcu 2016 roku. Jak możecie zauważyć, statua Jezusa znajduje się w jednym z kościołów. To, co najbardziej przykuwa uwagę, to to, że posąg nagle otwiera oczy i zerka wprost w kamerę. Być może jest to tylko efekt komputerowy, jednakże na świecie istnieje wiele udokumentowanych przypadków, że postać Jezusa nieraz już się poruszyła. Tłum zgromadził się, aby śpiewać przed posągiem. Po chwili jej usta zaczynają się poruszać, gdy wraz z nimi statua wygląda tak, jakby wypowiadała słowa piosenki. Ponad 100 osób potwierdza, że mogli wyraźnie zobaczyć, jak posąg mruga i śpiewa z radością. Chciałbym te nagranie zobaczyć w wysokiej rozdzielczości. Także to by było na tyle w tym odcinku. Macie tutaj teraz pokazane dwa filmy z projektu GHOST Lab, możecie sobie kliknąć i obejrzeć. No i mam nadzieję, że słyszymy się już jutro, także trzymajcie się, na razie i cześć.